Cała czwórka dzieci oczekuje też, żebym był ich tatą, uczestniczył w tym życiu i robił wszystko, że ich wspieram. Nie chodzi o to, żeby mieć gotowe, podane na tacy życie, tylko chodzi o to, żeby móc znaleźć na każdy problem rozwiązanie. Przez to, że dzieci są przeniesione do szkoły JDJ, komunikują się ze mną, gdy potrzebują pomocy po prostu przez komunikator. Na pytanie do mnie: tato, a jakbyś zrobił to czy to, to ja im podpowiadam, poszukaj rozwiązania. Im szybciej, im efektywniej to rozwiązanie znajdujesz, tym masz większe szanse powodzenia. Jeśli dziecko dobrze, szybko zaplanuje cały tydzień co do ilości treningów i ilości nauki, no jest w stanie się więcej wyspać. Nie wyobrażam sobie na tą chwilę, żeby moje dzieci po tym, co mówią, chciały wrócić do tradycyjnej szkoły.